Ciągłe zmiany, nowe przepisy, tyle pracy, a teraz jeszcze ten KSeF. Czy to w końcu ułatwi moją pracę?
Przygotowujemy Taxxo do współpracy z KSeF ze szczególną myślą o biurach rachunkowych, które muszą się liczyć z dużą ilością pytań swoich klientów oraz niepewności w kwestiach nowych przepisów. Taxxo dzięki komunikacji z KSeF automatycznie pobierze faktury wszystkich klientów biura. Umożliwi firmom wygodne wystawianie i wysyłkę faktur do KSeF. Dzięki wsparciu Taxxo klienci biura rachunkowego będą mogli płynnie przejść do cyfrowego sposobu pracy z fakturami, a biuro będzie mogło skorzystać z jeszcze większej automatyzacji procesu księgowania. Większe firmy mogą skorzystać w Taxxo z procesu akceptacji i opisywania faktur przed ich zaksięgowaniem. Dzięki temu proces komunikacji między klientem a biurem rachunkowym będzie płynny i wygodny dla obu stron. Taxxo na bieżąco współpracuje z Ministerstwem Finansów, aby jak najlepiej dostosować system do zmian związanych z KSeF. W Taxxo Twoim doradcą i przewodnikiem w kwestiach KSeF jest Łukasz.
Od lat wspieram klientów biznesowych i pomagam im w układaniu procesów. KSeF to nowy element tej układanki, a jeżeli dobrze dopasowany, może znacznie ułatwić obecną pracę. Dbam o to, żeby wszystko działało sprawnie, zgodnie z przepisami i żeby faktury obsługiwały się automatycznie, bez dodatkowej pracy dla zespołu.
Z Taxxo współpraca z KSeF będzie niezwykle prosta.